Dzisiaj chciałabym wrócić do takich technicznych informacji na temat rehabilitacji kardiologicznej. Powiedziałam Ci już, jak wygląda rehabilitacja kardiologiczna ambulatoryjna, a przynajmniej jak ona wygląda w moim ośrodku i życzyłabym i sobie, i Wam, żeby ona wyglądała w każdym tak samo dobrze jak w moim. Natomiast nie jest to jedyna opcja, z jakiej możesz skorzystać, jeżeli chciałbyś zapisać się na rehabilitację kardiologiczną. Rehabilitacja kardiologiczna może być prowadzona w formie stacjonarnej, ambulatoryjnej albo możesz wyjechać do sanatorium. Jeżeli zdecydujesz się na formę stacjonarną, to jest to taka forma rehabilitacji, gdzie jedziesz do jakiegoś ośrodka, w zależności od ośrodka to mogą być trzy tygodnie, to mogą być cztery tygodnie pobytu i po prostu tam mieszkasz i masz prowadzoną rehabilitację. Druga opcja to jest ta opcja moja, czyli rehabilitacja w takim ośrodku dziennym, gdzie codziennie przyjeżdżasz na rehabilitację. E, Możesz przyjeżdżać też co drugi dzień, to też zależy od ośrodka. Ja akurat zdecydowałam w swoim ośrodku, że przyjeżdżasz przez trzy tygodnie codziennie, ale wiem, że są ośrodki, które e, proponują pacjentom na przykład przyjeżdżanie dwa albo trzy razy w tygodniu przez dwa miesiące. Także to zależy od ośrodka, do którego się zgłosisz. No i trzecia opcja to sanatorium. My zwykle w kardiologii polecamy Nałęczów, polecamy Busko-Zdrój, polecamy e, Ustroń. No jest trochę tych miejsc, na pewno w internecie jak poszukasz, to znajdziesz te, które pacjenci na podstawie swoich doświadczeń polecają lub nie. Jaka jest najlepsza opcja, skąd dostać skierowanie na rehabilitację kardiologiczną? Numer jeden. Możesz ją dostać, kiedy przebywasz na oddziale, a właściwie kiedy jesteś wypisywany z oddziału. I jest to najlepsza opcja, bo dzięki temu od razu jak wyjdziesz z oddziału, będziesz mógł zadzwonić do wybranego ośrodka, czy na rehabilitację stacjonarną, czy ambulatoryjną, e, zadzwonić, powiedzieć, że masz skierowanie i zapisać się. Oczywiście dodam tutaj, że to, czy będziesz skierowany na rehabilitację stacjonarną czy ambulatoryjną, zależy e, no i od Ciebie, i od lekarza, bo to też lekarz decyduje o tym, na którą rehabilitację według niego e, bardziej się nadajesz, czy z której bardziej skorzystasz. Także najlepiej jest dostać to skierowanie od razu przy wypisie ze szpitala. No i druga opcja. Możesz pójść do poradni kardiologicznej, zapisać się do poradni kardiologicznej i tam wziąć skierowanie od lekarza kardiologa. I zaznaczam tutaj, żebyś pamiętał, że nie może to być lekarz pierwszego kontaktu, bo oni nie mogą takich skierowań wystawiać. Musi to być Twój kardiolog. I wtedy też on razem z Tobą decyduje, czy potrzebne Ci będzie skierowanie na rehabilitację stacjonarną, czy możesz sobie wybrać rehabilitację ambulatoryjną. W każdym razie im szybciej, tym lepiej. Także jeżeli masz tylko możliwość, to leć do swojego kardiologa, weź skierowanie na rehabilitację. Jeżeli przebywasz właśnie w szpitalu, to pamiętaj, żeby poprosić swojego kardiologa przy wypisie o to, żeby dał Ci skierowanie na rehabilitację. Zdecydujcie, która będzie dla Ciebie najbardziej korzystna. No i chodź, chodź, chodź.